Niestety moje wakacje kamperowe już się kończą, ale spokojnie, wasze nie muszą. W CarGO uruchomiliśmy specjalną nową opcję najmu długoterminowego, bo możecie od dziś nasze pojazdy wynająć od miesiąca do nawet sześciu miesięcy. Jest to opcja specjalnie dedykowana dla tych wszystkich, którzy chcą podróżować poza sezonem wysokim. No bo przecież w dalszym ciągu piękna, słoneczna Hiszpania, Turcja czy Chorwacja są dostępne. No a wy możecie chociażby przenieść swoje mobilne biuro na pokład kampera i stąd zarządzać swoją działalnością gospodarczą, pracować, a jednocześnie po pracy wyjść i podziwiać piękne słońce i tym samym uciec od tej takiej typowo polskiej jesienno-zimowej, dość nieprzyjaznej, deszczowej i zimnej aury pogodowej. W CarGO uruchomiliśmy też specjalną opcję, ale związaną z cenami tych najmów, bo te zaczynają się już od poziomu stu osiemdziesięciu trzech złotych brutto za każdą dobę wynajmu. Wszystkie szczegóły są dostępne na naszej stronie internetowej. Sprawdźcie, kliknijcie link, no i co, wyjeżdżajcie, podróżujcie, również poza sezonem wysokim i w długim terminie.